No to popatrzmy.
Tak, zobaczymy też na pierwszym zakręcie, czy coś da-, y, typowy Karol będzie chciał zdziałać.
Wystartowali.
Tak, Damigo i typowy, typowy Karol, nie, to live timing znowu mi się psuje.
Karol lepiej wystartował.
Tak, i tutaj będą się bić i tak, typowy Karol przed Damigą i tutaj live timing się popsuł.
I...
Pokazuje mi, że typowy Karol jest na szóstej pozycji, ale to błąd jest.
I znowu coś się stało z Quanonem. A nie, Quanon jednak jest trzeci, no, live timing.
Tak, tak, to live timing.
Yy, co tu mamy? Rumunek jest na czwartym nadal. Yy, Pantera jest za nim. Ferrari dwa za Panterą. Pan John na ósmym miejscu.
Tak, teraz też trudno coś po- powiedzieć właśnie przez ten live timing. Coś psuje też.
Czy Quanon wyprzedził Damigo? Tak, Quanon wyprzedził Damigo!
Oj, na razie ten wyścig się bardzo dobrze dla tego kierowcy układa. Zobaczymy, czy zdoła to on utrzymać to miejsce przez trzynaście okrążeń.
Rumunek teraz trochę agresywnie, źle wyszedł z tego zakrętu, Pantera lepiej. A i za szeroko teraz Rumunek, jest szansa dla Pantery i Pantera wyprzedza bezproblemowo.
Tak, tutaj przetasowania na początku, jak widać, mamy dosyć spore. I teraz Rumunek, błąd Pantery.
Idź przed Sebasem.
Rumunek się bardzo zbliżył, lekko uszko-, nie wiem, czy uszkodził skrzydło Face Pantery.
Aj.
Znaczy, Rumunek uszkodził swoje skrzydło.
Ależ jadą koło w koło, nie uszkodził jednak.
Tak, a Face Pantera i teraz Rumunek mu się odgryza.
Ależ blisko tutaj są. Czy przestrzeli ten zakręt?
Tak.
Aj!
Ajajaj, ale tutaj ładnie było, Rumunek zostawił miejsce.
Zostawił miejsce.
Tak, bardzo fair się zachował ten kierowca.
I Rumunek wyprzedził. Quanon teraz będzie miał D R S, więc... A źle tutaj po, poślizg był lekki Karola, więc...
Ale myślę, tak, myślę, że typowy Karol wyprzedzi, znaczy Quanon wyprzedzi teraz typowego Karola na tej prostej.
Jest, bez problemu wyprzedzi go.
Tak. I Quanon, czy, czy Quanon może po cichu liczyć na pierwsze miejsce w tym wyścigu?
Ależ tutaj groźnie przez chwilę było.
To dopiero początek jego, ale
Tak, to dopiero początek, ale jest bli... A i popełnił błąd Quanon!
tak, teraz poślizg Quanona, myślę, że presji nie wytrzymał ten kierowca i popełnił błąd.
Ale Damigo teraz! Damigo musi skorzystać z tej okazji. Drugiej takiej okazji nie będzie.
Ajajaj, ten Quanon pewnie pluje sobie teraz w brodę nad, za ten błąd, bo naprawdę dobrze sobie radził.
Ale jeszcze nic nie stracił na szczęście.
Tak.
Jest cały czas za, za nimi. Żółta flaga, co się stało?
Nic poważniejszego z tego co widzę chyba.
Chyba coś z Panterą chyba się stało. A Ferrari tutaj!
Tak, Kacper Szef teraz wjeżdża.
Żeby tutaj nie stało się tak samo jak z Vettelem i Leclerciem.
No tak, ten Syraksa tak minimalnie zostawił miejsce na styk na bolid, na milimetry bym powiedział, ale
Ale Sirraxa teraz Panterę chce wyprzedzić, no.
tak, Face Pantera ewidentnie za szeroko bierze ten zakręt.
Kacper Szef jeszcze tutaj się wciska.
Dwa Ferrari tutaj teraz i potrójne wyprzedzenie Siraxy, no proszę.
I czy Face Pantera teraz ulegnie Kasprowi Szefowi?
Potrójna walka. Kacper będzie się wciskać.
Ajaj. Tutaj nie chciał ryzykować, widać, z tego co widać.
Do boksu zjechał typowy Karol, zjechał też Quanon, Rumunek.
Tak. Quanon i Rumunek. Jest raczej reakcja na zjazd Quanona i typowego Karola.
Oj, ależ teraz błąd popełnił Kacper Szef, że zjechał.
Tak. Nie wiem, czy błąd, ale po prostu zareagował, chciał zjechać na tym samym okrążeniu co tych, żeby właśnie odjechali mu.
Moim, moim zdaniem to jest, to jest... Ależ teraz on Sebasa przyblokuje, niewiarygodne.
Tak, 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 teraz traci. Co tu się stało?
Se-, Sebas będzie stał w boksie przez Kacpra, <laughs> niewiarygodne.
To, tak, to było... Rzadko się, się spotyka takie sytuacje, naprawdę tutaj Sebas na pewno zły jest teraz w tym momencie, bo to naprawdę pech.
Quanon wyjeżdża, znaczy Damigo wyjeżdża przed Quanonem. Typowy Karol niesamowicie odjechał od nich.
Tak, tak, pamiętny pierwszy sezon, teraz emerytura.
A Damigo naprawdę ładne tempo. Tak, trzy, se-, trzy sekundy. Yy, traciła już, to jest poniżej dwóch.
Tak, z tego co pamiętam właśnie tak było, już ponad dwie sekundy tracił Damigo, teraz już sekunda osiemset. Powoli, małymi kroczkami, ale się zbliża do typowego Karola. Zobaczymy, czy uda mu się wejść w strefę D R S i pokusić się o wyprzedzenie. Teraz najszybsze okrążenie typowego Karola.
Rumunek znowu ściął.
Znaczy Damigo, Damigo. Przepraszam.
Rumunek znowu ściął, by dzięki temu wyprzedzić Panterę i to się udało. Chociaż te kary będą miały odzwierciedlenie na samym końcu.
Tak. Na razie trzy sekundy Damigo.
Ajajaj, to niedobrze, że dostał te trzy sekundy.
Tak, myślę, że na tym może Quanon zyska. A Damigo już tylko sekunda za typowym Karolem.
Tak, bardzo blisko już Damigo. Typowy Karol, trzy sekundy.
I trzy sekundy... Tak, typowy Karol. No to z tym można by powiedzieć, że możliwe, że stracił zwycięstwo, jeżeli Damigo go dogoni i wyprzedzi.
Moim zdaniem Quanon to powinien wykorzystać, a, że oni dwaj mają kary, ale no tempo jego jest słabo.
Tak. Traci.
Słabo, słabo jest z Quanonem.
Tak, na tych... Ale zbierają się chmury nad torzem we Francji. Zobaczymy, czy zdąży zapadać deszcz. Tak, myślę, że tu bez problemu powinien sobie Sebas z Lucyferkiem poradzić. Następnym jego celem będzie pan John, do którego też widać bardzo szybko się zbliża.
Żółta flaga, nie wiem, co się stało.
Face Pantera stracił pozycję, ale nie wiem, czy to przez zwyczajne wyprzedzenie, czy coś się z nim stało.
Tak, to był... Prawdo-, prawdopodobnie coś się stało z Panterą i Siraxa na piątym miejscu.
A Damigo już tylko sześćdziesiąty. Konsekwentne dobre tempo tego kierowcy.
Sebas wyprzedził.
Ciekawe.
Jednak nie. Pan John odegrał się. I Lucyferek.
Seba spada na dziewiątą pozycję.
Lucyferek tutaj jeszcze wykorzystał błąd Sebasa.
Damigo bardzo blisko.
Typowego, ale nie, widać, nie zużywa R S-u i nie ma w planach tutaj wyprzedzać jeszcze typowego Karola.
Sebas. Obaj mają D R S, Lucyferek. Jednak nie. A i tutaj musiał ratować się, by nie uderzyć.
Ojej, Seb, tak, tak, Sebas za późno zahamował trochę. Dobrze, że nie doszło do kontaktu między kierowcami.
Jak ro-, rozważnie tutaj zachował się Sebas. Tego zwycięstwa naprawdę duże punkty zyska.
A teraz Sebas bierze się za Lucyferka.
A jest blisko.
Tak, wyprzedził go minimalnie już przy strefie D R S, ale teraz Lu- Lucyferek ma R S i nie daje za wygraną.
Ale ma więcej I R S-u.
I nie wyprzedził Sebas Lucyferka.
Sebas źle wchodzi w ten pierwszy zakręt. Za bardzo, za szeroko wchodzi, ale teraz Damigo.
Tak, Adamigo wyprzedza typowego Karola.
Ależ tutaj walczą. I jest Damigo.
I czy typowy Karol się odegra na następnej prostej? Tak, typowy Karol się odegra.
Chyba nie, jednak chyba nie.
A i tutaj widzę, nie, jednak tak, I R S tutaj widać niezbyt zgromadzony w akumulatorze typowego Karola.
Za mało I R S-u. Blisko. A i blisko było do kontaktu.
Tak.
Na szczęście nie doszło. No i typowy Karol stracił pozycję Damigo.
A Sebas teraz walkę z Lucyferkiem. Szybko włącz, bo jadą koło w koło. Ajajaj, tutaj kontakt lekki, ale myślę, że około skrzydło tutaj nie zostało uszkodzone.
Ale teraz może wykorzystać to, że Lucyferek za szeroko pojechał.
Tak. Tak, i Sebas wyprzedza. No zobaczymy, tutaj widać Sebas męczy się z kierowcami, widać, że ma lepsze tempo, ale nie dają za wygraną.
Tak, to są mistrzowie, jeśli chodzi o wy-, wyprzedzanie.
Bronienie pozycji.
Tak, bronienie pozycji i wyprzedzanie też, bo <laughs> pozycjami oni tutaj w środku stawki zamieniają się co wyścig. Tak jak to widzieliśmy na przykład, tak jak to widzieliśmy na przykład w Grand Prix Chin, jak były słynne pociągi, to tam to co, co chwilę wymieniali się pozycjami, ale Sebastera ładnie wyprzedził.
Tak, ale teraz Sebas już bez problemu pana Johna wyprzedza. Teraz typowy Karol wyprzedził Damigo.
Teraz on się odegrał, no <laughs> niesamowite.
Tak, świetna walka tych kierowców.
Ale teraz Damigo wyszedł lepiej z zakrętu i jest tutaj koło w koło.
Też wyprzedza typowego Karola. Naprawdę, myślę, że kierowcy sobie pogratulują po wyścigu z tej walki, bo naprawdę niesamowita.
Nie, miejmy nadzieję, że jednak ta walka skończy się dobrze, ale nie dobrze.
Tak, teraz typowy Karol też. Trochę za późne dohamowanie.
Na szczęście nie uderzył, ale teraz yy, Damigo na pierwszym miejscu.
Tak, trochę rzuciło.
Ale popatrzmy teraz na lidera. Teraz Damigo wjeżdża w ostatni zakręt i dopiero teraz pojawiają się pierwsze krople, ale to już za późno, ponieważ Damigo wygrywa Grand Prix Francji. Gratulacje, typowy Karol na miejscu drugim.
Tak, gratulacje dla tego zawodnika.
Trzeci Quanon, też gratulacje.
Bardzo ładne tempo.
Dalej jest Rumunek, dojedzie pewnie na czwartym, to jest Pantera, blisko Siraxy, ale tutaj nie zdoła, co tam się wydarzyło, żółta flaga. Chyba wszystko ok. A jednak Sebasowi chyba paliwa zabrakło, ależ to będzie niesamowite, chyba wyprzedzi go Lucyferek, wyprzedza Lucyferek, pan John wyprzedza, czy jeszcze Kacper Szef wyprzedzi?
Oj, tak!
Chyba nie.
Nie, Kacper Szef już nie, ale... Ajaj, dramat tego kierowcy w tym wyścigu.
Rumunek, jak mówiliśmy, dojechał na czwartym, piąty Siraxa, szósty Pantera, siódmy Lucyferek, ósmy pan John, dziewiąty Sebas, no i na dziesiątym dojeżdża Kacper Szef. Yy, wszystko przez to, że yy, zjechał razem z Siraxem, yy, wygrywa wyścig o Grand Prix Francji. Widzimy tutaj yy, właśnie klasyfikację końcową,
Tak, Damigo też z najszybszym okrążeniem w wyścigu.
więc dwadzieścia sześć punktów zgarnia do siebie i może typowego Karola wyprzedził w klasyfikacji generalnej, ale to zobaczymy. Quanon na trzecim miejscu, prawdopodobnie pierwsze podium jego, więc gratulacje dla Quanona, wreszcie wyszedł tak jakby z cienia Sebasa. Rumunek czwarty, gratulacje też dla Ferrari, no bo Siraxa dobre punkty zdobywa. No i McLaren też dużo punktów zdobędzie. W końcu Alfa Tauri bardzo mało zdobędzie. Jedynie kto dawał im te punkty, był Klo. Teraz Pantera zgromadził no niewiele. Ale prowadzenia w konstruktorce nie stracą, bo mieli